To najbardziej aerodynamiczne Volvo, jakie kiedykolwiek powstało. Volvo ES90 zostało zaprojektowane na platformie SPA2, a jego bateria ma pojemność 102 kWh. Ta wersja ma napęd AWD i trzy silniki generujące 680 koni mechanicznych i 870 Nm momentu obrotowego. We wnętrzu znajdziecie fotele z podgrzewaniem, masażem oraz wentylacją, selektor zmian biegów umieszczony o tutaj, dotykowy ekran z systemem od Google'a, szklaną rolkę do regulacji głośności oraz oczywiście 25 głośników Bowers & Wilkins o mocy 1610 W. Volvo ES90 to samochód, gdzie na pokładzie zagościła Nvidia Drive AGX Orin, co czyni go pojazdem, który jest gotowy do autonomicznej jazdy. Ten Szwed ładuje się z mocą 350 kW, a to wszystko za sprawą 800-woltowej architektury. I nie dosyć, że jest najcichszy spośród wszystkich wyprodukowanych Volvo, to jeszcze najbezpieczniejszy. Spełnia najwyższe standardy bezpieczeństwa, wykraczając poza normy testów zderzeniowych. A co ciekawe, współczynnik oporów ES90 wynosi zaledwie 0,25.